Przed Wami jedno z moich ulubionych y, urządzeń elektronicznych od marki Garett. Jest to poduszka do masażu karku. Poduszka, która wielokrotnie uratowała mnie przed bólem karku, przed napięciem, spięciem mięśni i była niezbędna w momentach, w których potrzebowałabym pójść na masaż, a niestety nie było takiej możliwości. Poduszka wykonana jest z silikonowej pianki, bynajmniej mam takie wrażenie, że to jest silikonowa pianka, bo niestety nigdzie nie znalazłam informacji, z czego jest to wypełnienie, ale wygląda dokładnie jak silikonowa pianka. Silikonowa pianka, która się nie odkształca. W środek wbudowany ma mechanizm elektroniczny i dodatkowo e, otulona jest jakby pluszowym materiałem. Tak to wygląda. Możliwość zdjęcia pokrowca jest, ale tylko częściowa. W razie czego, gdyby Wam się ta część e, bez elektroniki zachlapała, to możecie sobie to zdjąć, przeprać, oczywiście uważać. Niestety ta część pozostanie już na stałe, więc musicie uważać, no jakby coś się zachlapało, no to jest problem. I to jest chyba tylko jedyny mankament, jeżeli chodzi o, o tą poduszkę. No wolałabym, żeby było zdejmowane to pokrycie, no ale nie ma takiej możliwości. Słuchajcie, w zestawie jest tak, woreczek plastikowy zamykany na zamknięcie strunowe, oczywiście poduszka, karta gwarancyjna oraz instrukcja obsługi. Natomiast jeśli wolicie e, przeczytać coś więcej na temat tej poduszki, no to musicie zajrzeć na stronę Garett, bo w tej instrukcji jest mało co napisane. Kabelek do ładowania. Sam kabelek e, można podłączyć, podłączyć do części ładowarki telefonicznej. Oczywiście musicie sprawdzić parametry, czy tam się wszystko zgadza, żeby nie okazało się, że spalicie poduszkę. E, tak, jeżeli chodzi o włączanie poduszki, no to tutaj mamy taki guzik do włączania. Tutaj jest guzik zmiany trybów. Tryby są trzy i macie do wyboru e, albo wibracje, albo wibracje połączone z masażem głowicami. Głowice są umiejscowione tutaj w tym miejscu, albo masaż samymi głowicami. Włączamy poduszkę, trzeba troszkę mocniej przycisnąć i jest masaż głowicami połączony z wibracjami. I zmieniamy sobie natężenie tego masażu tutaj tą skalą. Macie trzy rodzaje natężenia. Jeśli chcecie zmienić tryb, naciskacie literkę M i mamy same wibracje. Zmieniamy tryb natężenia wibracji, też są trzy, e, trzy częstotliwości wibracji. Jeśli chcemy zmienić na inny program, mamy sam masaż głowicami i też zmieniamy sobie częstotliwość. Poduszka jest w ten sposób wyprofilowana. Myślę, że będzie dobra do każdego karku, nawet osoby grubszej czy szczuplejszej, dlatego że jest możliwość dopasowania tej poduszki tymi sznureczkami. Są tutaj ściągacze. Oczywiście nie ściągamy tego zbyt mocno, ale tak, żeby poduszka nam się nie przesuwała.
Jeśli chodzi o masaż tą poduszką, nie robimy tego na leżąco. Niestety ja próbowałam, nie ma takiej możliwości, bo gdy kładziemy się na poduszce i naciskamy, widzicie, one się zatrzymują. A i jeszcze bardzo fajnym plusem jest to, że ten masaż nie jest tylko w jedną stronę. Te głowice kręcą się raz w prawo, raz w lewo. Oczywiście to się przełącza, nie wiem, tak zauważyłam, że chyba około minuty trwa albo około pół minuty. Nie liczyłam tego dokładnie, też nie znalazłam takiej informacji. Ale powiedzmy, kręci się pół minuty w prawo, potem się przełącza i kręci się w pół minuty w lewo, więc nie ma takiej monotonii masażu. I co jest jeszcze fajne w tej poduszce? Możecie ją sobie przesuwać. Tutaj macie masaż karku, ale za chwilę, jak już jest za mocno, już nie chcecie tego masażu karku, przesuwacie sobie. Może być szyja, może być wyżej, niżej, tylko tutaj to kontrolujecie akurat rękami. Eee, I słuchajcie, no to chyba to by było na tyle. A jeżeli chodzi o gniazdo ładowania, no to tutaj jest, podłączamy to w ten sposób. Czas ładowania to z tego, co widziałam w gwarancji, zaraz Wam jeszcze tutaj doczytam. Tutaj nie ma dokładnie napisane, ale chyba dwie godziny się ładuje, a czas pracy poduszki to jest cztery godziny.